Polska oficjalnie przygotowuje się do wojny. Oficjalnie 25 lipca 2025 roku te słowa, czy charakter tych słów, oddał najlepiej premier rządu Rzeczypospolitej Polskiej Donald Tusk w swoim wystąpieniu, krótkim, ale jakże treściwym, zamieszczonym w mediach społecznościowych. To już jest, można powiedzieć, pewien standard, że premier z pominięciem rzecznika rządu, z pominięciem mediów, można powiedzieć, tradycyjnych, komunikuje się w mediach społecznościowych z obywatelami. Donald Tusk właśnie to uczynił, powołując się na swoją rozmowę z odchodzącym szefem MI6, czyli Secret Intelligence Service brytyjskiego wywiadu, i z nową panią, z nową szefową właśnie brytyjskiego wywiadu, mówiąc wprost, że Polsce grozi wojna, że Polska musi być gotowa. No i te same słowa powiedział w Radiu Z, może i w innej formie, ale generalnie treść była dokładnie taka sama. Cezary Tomczyk, czyli wiceminister obrony narodowej. Miało to wszystko miejsce mniej więcej tydzień po tej słynnej już konferencji Land Euro w niemieckim Wiesbaden, gdzie dwóch amerykańskich generałów, konkretnie generał Alexus Grynkewich, który odwiedził zresztą Warszawę, i generał Christopher Donahue, no właśnie, mówili o tej perspektywie wojny na dwa fronty, wojny Sojuszu Północnoatlantyckiego, czy wojny, przed którą NATO, zdaniem tych dwóch amerykańskich generałów, taka groza wojny ma zawisnąć i nad Indo-Pacyfikiem, i nad Europą Zachodnią. Ten właśnie głównodowodzący wojsk NATO, ale także wojsk amerykańskich w Europie, generał Grynkewich, pochodzenia zresztą białoruskiego, takie ma korzenie, powiedział, że gdy dojdzie do kryzysu w cieśninie tajwańskiej, próby przyłączenia Tajwanu do Chińskiej Republiki Ludowej, wówczas pod naciskiem Xi Jinpinga Władimir Putin może się zdecydować na jakąś operację zaczepną przeciwko jednemu z krajów NATO.